Dobra, więc odcinek piąty. Posuwamy się cały czas do przodu. Potworów już nie ma chyba. Nie mamy pochodnie, dobra. Myślałem, że nie mamy. Musimy się lekko zaopatrzyć chyba w cobblestone'a. Na zapas, jak będziemy się tam odgradzali. Tu taka zmiana. Dobra. Zobaczmy, czy nic nam się nie osadziło w tej piwnicy. Czy tego magicznego przejścia. Ja bym tu powiększył jeszcze. Dobra, tu musi być zejście. Dobra. Cobblestone. Sprawdzi się w tej roli. Na razie dobra. Tu coś jest nowego? Nie widzę. No, jest trochę węgla. Jest i żelazo. Coś tam plusnęło. Dobra, tu się kończy. Trochę żelaza. <gasps> Ile tego żelaza? O kurde. Dobra jaskinia, że ja wcześniej nie znalazłem. Wcześniej tu nie eksplorowałem, zacznijmy od tego. Ale wszystko jest fajnie. Strasznie duże złoża. Czy dużo złoża jest ogólnie. No wreszcie może odkujemy się z tym żelastwem. Dobra. Możemy drzwi tu zrobić. Bo mi się ogólnie jaskinia podoba. Dobra, jeszcze przekopiemy to.
Dobra. I tu. Ja bym tu drzwi siepnął. Wszystko zamuruję, bo to jest bardzo fajna. Fajna jaskinka. Dobra, tu będzie najwięcej odgradzania. Na razie zrobimy tak. Okej. Teraz musimy poziom zejść. Okej, bo tu mamy zaległość. Nie tu. Ale gafa. Dobra. Znowu, ale ja jestem beznadziejny. Samoocena. Ogólnie tu jeszcze postawię, bo jak tam zamuruję, nie będzie światła. Teraz tak. Wszystko odwrócimy. Sufit jeszcze nie wiem, ile wysokości będzie miał. Kobel. To musimy zniszczyć, bo tu trzeba to wejście. Okej. Teraz pytanie, czy nic się nie zadomowiło. Nie, żadne zwierzątko, dobra.
Więc jest dobrze. Teraz tak, mamy te drzwi. Wydzieramy. Raz. Ja to bym jakąś kopułą odgrodził najlepiej. Tutaj można ładnie wpaść. If you know what I mean. Dobra, mamy i drzwi. Teraz tak, hop. Hop. I hop. Musimy całkiem doświetlić to wszystko. Teraz tak, przekopmy tego dirta. I postawmy kobla. Aj! Ale żem zwalił. Dobra. Tu mamy kobl. Teraz tutaj. Dobra. Tu na razie nie mamy kopuły żadnej, to na razie wychodzimy tak. Schodów też nie mamy, dobra. Więc tak. Mamy zrobić, czekajcie. Ogrodzenie to na razie tam trzepać. Schody. No, schody możemy. Robimy tak. W tym czasie. Nie to, kurde, klawisze mi się mylą. To może sobie przepalimy Iron Ore. Jezu. Tak. Dobra. My potrzebujemy... Nie mamy tego, co potrzebujemy. 18. No, będzie trzeba iść trochę pokopać w jaskiniach. Jakby nie patrzeć. I tu. No i sufit. Mamy tajne przejście. Ale mrocznie. Tak, tam będzie Pawlacz.
No, powiem tak, na styk tych. Tam się noc już robi. Dobra. Na razie tyle niech starczy. Następnie się tam zagłębimy. W jaskinie dwa drzewa mamy. Okej. Take it easy. 8. Poczekamy i zobaczymy, co możemy ze sztabek wreszcie mocnego, dobrego skminić. Może opancerzenie byśmy zrobili? Któż to wie? Okej. 4. Tu są poprzednie. Więc 13 sztabek mamy do dyspozycji. Czapę mamy. 8, 7 albo 4. 4 i 7, dobra. Zostały nam 2. Coś możemy dzięki tym dwom zrobić? Chyba nie. Block of Iron. Show description. Allow ingot gems of dice to be crafting into placeable blocks. Can be used as an expensive building block or compact storage of the ore. Możemy wtedy zmniejszyć. Tylko gold. Jak tego golda? Lapis lazuli black. Block. Sorry, block. Okay. We can shears. Możemy shearsy walnąć, możemy flint and steel. Na bucketa nam już nie starczy. Water, lava and milk. Kompas też nie. No to walimy do strzyżenia owiec. Dobra. Co będzie, to będzie. Invent. Equip. O, nasz murzyn zaczyna teraz wyglądać naprawdę. Bunt, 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 Adidasa.
Stawmy to. Stawmy to, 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 to. Tego rotena to zaraz wyrzucę. No i trochę dirtu zostawmy. A jak tam nasza mapa wygląda? Powiedzcie mi. No mamy jeden <laughs> kawałek odkryty, no cóż. No, idziemy spać. Dzień szósty. Ósmy, przepraszam. Pali się, pali się, aaaa. Dobra. Słyszałem goryla. Na mnie ktoś brzmiał jak goryl. Ale to krowa. Dobra. Zajrzyjmy do naszej podziemi. Nikogo? Uff, no to dobrze. A my się nie bawił za... O! Ale drzewka rosną. Jak na drożdżach. Ja bym sobie chętnie farmę zrobił. O. Kostka i dwie strzały. Przydatne. Próbujmy naszych nożyc. Ups, to nie ten klawisz. Nie autosave, tylko nie to. Ja cię znowu on. Jak ja mam go dosyć. Gunpowder. Creeper. Pająki w dzień nie atakują, tak? Bo są... Me, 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 tak. Ja wiem, ja wiem. O, kolejna jaskinka. Zombie słyszałem. A on tylko rotten meata rzucają. Tam lipa. Dobra.
Mi się już prawie ładnie załatało. No zamknij te drzwi. Idziemy eksplorować naszą kopalnię, czy... No. Explore the whole world of seek out a new civilization. To boldly go when no man has gone before. Tylko ja. Ha. Dobra. Może tą część poświęcimy spadaniu. Nie, dobra, to. Tu odkryliśmy tyle dobroci. Okej. Postawmy sobie światełko, na promyk nadziei. Okej. Kopię w dół. Chciałbym się dokopać już do mocniejszych surowców. Żeby coś konkretnego można było już stworzyć. Jakiś golden armora czy coś. A tutaj nadal to samo. Teraz mi się popsuje. No, wiedziałem. Jeszcze jeden. To będzie trzeba zrobić w razie czego. Dobra. Tu sobie powiększmy. Może przypadkowo nawet jakiś surowiec odkryjemy. Okej. Ja wiem, może to z początku jest trochę nudne, tak, to kopanie, to zdobywanie, wszystko. Ale potem z biegiem czasu to się wszystko rozkręca, niełatwo jest przeżyć. A potem jak już zdobędziemy te podstawowe surowce, myślę, może podkręcimy poziom trudności, żeby było troszeczkę ciężej. Dobra. Tyle mam. Pyk. Okej, lecimy dalej w dół. Tu jest schodek, więc teraz tu powinniśmy lecieć. Tam, gdzie są te lepsze surowce. Gdzie jest ta lawa? Gdzie jest to wszystko? To jest jeszcze nic. Jesteśmy praktycznie przy samej powierzchni. Gdy zagłębimy się dalej w świat, tam jest więcej opcji, więcej do zrobienia. Potem zrobimy jakieś wzgórza, zeksplorujemy wszystko, zbudujemy długą linię minecartową.
Jakieś takie, nie wiem, 300, 500 bloków. Także było to jakoś odłączono od usługi. No dobra. Mówi się życie. Cały czas kopiemy w dół. A surowców jak nie było, tak nie ma. To jest chamstwo. Oj, ziemia. Czy ziemia jest zapowiedzią czegoś? Czy powoli zaczynamy już większy obszar? Postawmy torcze. O, tu. Dobra, zbierzmy to wszystko. Jak na razie ziemia jest po prostu ziemią. Kto by się spodziewał, że ziemia jest tylko ziemią? A nie zwiastunem czegoś lepszego. Oj, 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 no. Dobra, za chwilę trzeba się wracać, bo czuję, że zaraz będzie noc. Ups, troszeczkę za dużo ściąłem. Ale to nic. Mamy ziemi tyle. To jest jeszcze nic, to jest jeszcze mały poziom. Dobra. Fajnie byłoby tutaj. Jak tam na dworzu? Dzień! Ups. Dobra, dzień jest. To jeszcze wracamy do roboty. Przecież kilof nam się kończy. Nie mamy nic żadnego, mamy tylko te aksy. Dobra. Trochę więcej, trochę zawsze coś. O, właśnie się skończył. To nie, czy tymi aksami da się kopać. Zaraz się dowiem. Nie, dobra. Wracamy, nie ma sensu.
Run, run, nigga, run. Dobra. Myślałem, że trochę za daleko pobiegłem, ale jest dobrze. O kurde. Ale bajer. Załatam to. Dobra. Cień. Ale dobra. No i... Nie mam domu płotka, ten to płotkował. Nie ma. Jest. To zamkniemy nasz teren. Teren prywatny. Do widzenia. Hop. I nikt nie wejdzie teraz. Tylko my. Jak tam status dnia? Właśnie to zachodzi. No dobra, ile mam drewna? 4. Dobra, 9. Dobra, udało nam się zrobić 4 aksy. Dzień nad Minecraft. Nie, to źle zacząłem. To powinno być inaczej. Właśnie mija słońce nad Minecraftowym miastem. Miasto opuszczone jeszcze po apokalipsie creeperów. Wciąż próbuje stanąć na nogi, a wszystko za sprawą jednego tajemniczego mieszkańca, który próbuje odnowić całe miasto. Czy podoła on temu zadaniu? Czy uda mu się przeżyć i dopełnić przeznaczenia? O tym dowiemy się kiedyś. Tymczasem śledzimy jego podróż. Podróż po nieznanym lądzie. Lądzie, którego nie zna nikt. Ale się wkręciłem. <laughs> Dobra, najedzmy się, zjedzmy coś na noc. Eat. Dobra. I to był... Ej, zamknij drzwi. Tak, nadchodzi noc, a my idziemy spać, tak, idziemy spać. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.